Prowadzony przez program Milionerzy uchodzi za teleturniej pobudzający intelekt Polaków. Czasem również pomysłowość i wyobraźnię. Pytania potrafią zaskakiwać, a zdarza się, że poziom ich podchwytliwości prowadzi widzów do wniosku, że autorzy po prostu lubią znęcać się nad uczestnikami. Niektóre pytania i odpowiedzi są tak zaskakujące, że czy taki los spotka syndet? Wiedzieliście w ogóle, że jest takie słowo? Reklama Monika Nowak-Skłocka, studentka medycyny, nie trafiła na pytania bliskie jej sercu. Już przy trzecim poprosiła o pomoc publiczność. Przy pytaniu za 20 tysięcy, które brzmiało, znajdź poprawną formę, zdecydowała się zadzwonić do swojego chłopaka. Wprawdzie sama odrzuciła dwie odpowiedzi, przywiązywać do czegoś uwagę oraz achy i ochy. Ale ciągle pozostawała jej do wyboru opatrzność Boża i omylić się. Dopiero chłopak uczestniczki umocnił ją w przekonaniu, że poprawną formą jest omylić się. Jednak najwięcej kłopotu sprawiło Monice kolejne pytanie, które brzmiało, syndet, to, no i tu się robi problem, bo mało kto wie, co to jest syndet, a nawet, że istnieje takie słowo. Uczestniczka miała do wyboru 4 odpowiedzi, i żadnego koła ratunkowego. Zła odpowiedź pozbawiłaby jej wygranych pieniędzy, więc zostałby jej tylko gwarantowany 1000 złotych. W tej sytuacji uczestniczka, chociaż ciągnęło ją do odpowiedzi B, postanowiła poddać się i zatrzymać wygrane 20 tysięcy. I dobrze zrobiła, bo okazało się, że syndet to mydło bez mydła. Od mydła różni się składem i odczynem pH. Co ciekawe, syndety są powszechnie dostępne w każdym supermarkecie i aptece. Ma je w ofercie wiele marek kosmetycznych i domokosmetycznych. Po prostu zamiast nazwy syndet są określane mianem kostki myjącej lub kremu myjącego. Znaliście to słowo wcześniej? Zobacz też. Więcej newsów o gwiazdach, ekskluzywne materiały wideo, wywiady i kulisy najgorętszych imprez znajdziecie na naszym.